Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Eee, dzisiaj ten odcinek będzie taki trochę nietypowy, ponieważ mm, jest godzina siedemnasta trzydzieści. Ja dzisiaj cały dzień siedziałem przy laptopie i przy swoich sprawach, więc nie było o czym nagrywać. Ale pasowałoby coś zjeść, bo robię się głodny. I wpadłem na taki pomysł, na zarąbisty pomysł, słuchajcie. Teraz uwaga, na czym polega mój pomysł? Ano na tym, że jak wiecie, kupiłem sobie ostatnio w, w Dublinie miso. To są gotowce miso. Ale zastanawiam się, bo gotowce miso składają się z pasty miso e, i z tych wkładów do miso. Tu jest cebulka i tam takie duperele, nie? E, I to jest pasta miso normalna i zastanawiam się, czy nie zrobić tak, że zostawić sobie te wkłady e, i kłaść sobie po dwa na przykład następne gotowce, a wykorzystać sobie pastę miso i zrobić sobie... Gdzie ja to mam? Bo mam jeszcze osobno zakupione wodorosty wakame i mam jeszcze Where are you? Mam jeszcze osobno zakupione tofu. I zaraz sobie w tofu wkroję, żeby mieć takie tofu tofu w tej zupie miso i sobie zrobię w rondelku miso takie, takie z prawdziwego zdarzenia. Wiem, czego nie sięgnąłem. Się trochę poruszać, bo się prawie wcale nie ruszałem. A to nie jest zdrowe dla mnie w ogóle. Wodolej się. Dobra, najpierw makaron będzie gotowany. Bodajże jest dwieście gram, ale... Oh. Teraz muszę sięgnąć sól. A sól to ja sobie przykopałem yy, lodówką. Super. Jeszcze mi się kurka gaz skończył, właśnie musiałem wymieniać. Sos do makaronu po prostu wrzucam do ugotowanego makaronu. E, tak, żeby nie marnować naczyń. Robię sobie o w ten sposób. Mm. Jest fantastyczna. Gar się grzeje z zagotowaną wodą. Tak wygląda moje papu. Tu jest jakieś pięćset kalorii generalnie. Dzisiaj jak policzyłem wszystko to, co sobie teraz wrzuciłem do gotowania, to będę miał tysiąc osiemset pięćdziesiąt kalorii zjedzone i chyba przy tym się zatrzymam. Ale przegiąłem z ilością wodorostów. Z ilością wodorostów to mnie poniosło. Miałem sypnąć jedną trzecią paczki, a wsypałem ponad pół, bo mi się za bardzo sypnęło. Ale życie. Ja po prostu zjem dużo wodorostów dzisiaj.
Halo, halo, halko, halko. Słuchajcie, moi drodzy mili, e, zmieniamy parking, ponieważ tutaj nie ma toalety, a stoję tutaj już dwa dni, można powiedzieć. E, siedem kilometrów stąd jest B P, mm, więc jedziemy na to B P, żeby skorzystać z toalety, bo chciałbym zrobić jej trening. Znów, po tych urodzinach moich, po tym weekendzie, który był zawalony różnymi dziwnymi rzeczami, dzisiaj czuję, że muszę zrobić ten trening, muszę się odpowiednio zmęczyć, nawet jeżeli nie będę miał prysznica, to chcę zrobić sobie trening. E, a tak pół żartem, pół serio, to robienie treningu w momencie, kiedy dwójka zaczyna się przypominać o sobie i skakanie, to jest średni pomysł. Więc najpierw ogarnijmy dwójkę, a potem będziemy robić trening. Nie zauważyłem, że to jest dla personelu.
No właśnie tutaj, kurde, ja wysiadłem, żeby zobaczyć, co jest z tej strony i parking personel.
A ty, faktycznie. To ten. A dzisiaj jesteśmy personelem stacji B P. <laughs> Nie no, żartuję, przestawimy się. Spokojnie. Dobra, nie będę oszukiwał. To jest, słuchajcie, drugi trening w tej trasie. Ale uznałem, że muszę, bo się uduszę. Podstawowy trening skończony, natomiast niestety mam zrobione niecałe dwa tysiące kroków. Eee, jest dwudziesta druga trzydzieści, więc teraz idę jeszcze dwa kilometry sobie machnąć. Myślę, że dwa kilometry, no myślę, że trzy kilometry muszę zrobić, żeby dobić do sześciu tysięcy kroków, więc jakieś czterdzieści minut szybkiego marszu przede mną. Zakładam słuchawony i lecę z tematem.
Muszę wam powiedzieć, że Ado i jej kawałek Tot Musica to jest taki kawałek, który sprawia, że pomimo iż miałem nie biegać, to nie dałem rady. Już wam mówię, o co chodzi. Generalnie ostatnio sobie robię y, jako koniec treningu często marsze. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut. No dzisiaj wyszło czterdzieści minut. E, trenuję czasami z gumą, ale raczej już teraz robię marsze. Dlatego, żeby się przygotować do bardzo dużej ilości chodzenia w maju i w kwietniu, i w czerwcu, przepraszam. Więc marsze u mnie rządzą. No i tak często słucham muzyki albo z kimś sobie po prostu gadam, bo to jest taki moment, kiedy mogę sobie z kimś pogadać przez telefon, więc zakładam słuchawki i sobie gadam. No ale dzisiaj słuchałem również muzyki. I jak wjechała Ado i jej kawałek Tot Musica, to generalnie skończyło się tak, że sobie biegłem sprintem. I zamiast iść sobie spokojnie te pięć sześć kilometrów na godzinę, to biegłem siedemnaście kilometrów na godzinę. Mm. Taka sytuacja. Generalnie nie powinienem biegać z moją wagą, bo na chwilę obecną, bo tego nie wiecie na YouTubie, na chwilę obecną ważę, ważyłem kilka dni temu, przed weekendem poprzednim, sto czternaście przecinek dziewięć kilograma. I to nie jest waga, z którą się powinno biegać. Yy, wszyscy, którzy się na tym coś tam znają, mi odradzali. Yy, no ale cóż, bywa i tak. Teraz musimy przestawić lodówkę tutaj z powrotem i naszykować sobie łóżko. Chodź, lodówa! Niektórzy stwierdziliby, że oglądam dużo e, motywacyjnego gówna. Bo trochę tak jest, bodźcuję się różnymi filmami motywacyjnymi. Natomiast e, tak długo jak to komuś pomaga, to uważam, że nie jest to do końca gówno, nie? W sensie, wiecie, mój tata zawsze powtarza, że jeden lubi ogórki, drugi ogrodnika córki. Coś w tym jest. E, I na jednych filmy motywacyjne będą działać tak, że będą raczej ich demotywować. Na mnie filmy motywacyjne, tylko odpowiednie filmy motywacyjne i content motywacyjny działa tak, że mnie motywuje do działania. I tak jak dzisiaj, e, trzydzieści chyba trzy minuty treningu i czterdzieści minut marszu, z czego trochę biegłem. E, wyszło nieźle. Wyszło nieźle, bo koniec końców to tam ładnie kalorii spaliłem, a dzisiaj wciągnąłem tylko tysiąc osiemset pięćdziesiąt kalorii, więc e, odrabiam te wczorajsze urodziny. <laughs> Tak czy siak, jest pierwsza szesnaście, ja się ogarnąłem ze wszystkim. Obiecałem sobie ostatnio, że będę w odcinkach wrzucał na sam koniec takie myśli, które gdzieś kiedyś zasłyszałem, które gdzieś kiedyś sprawiły, że zmotywowałem się do działania. Więc dzisiaj będzie pierwsza taka myśl, która ostatnio mojemu koledze strasznie zryła beret. To jest powód, dla którego ja zacząłem intensywnie dbać o swoją sylwetkę i o swoją wagę i o to, co jem i jak jem i, i tak dalej. Owszem, nie jestem w tym najlepszy, ale staram się i staram się schudnąć i staram się o to zawalczyć. Eee, bo gdzieś kiedyś w jakimś wywiadzie jedna Japonka powiedziała bardzo mądre zdanie, że ona by nigdy nie chciała grubego faceta. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli facet jest gruby, to znaczy, że nie potrafi zadbać nawet o samego siebie. To jak on może zadbać o żonę, czy o własne życie, czy zrobić karierę, czy jakiś biznes, jeżeli nie potrafi zadbać o najprostszą rzecz, czyli o to, co je i o samego siebie. I coś w tym jest. I z tą myślą was dzisiaj zostawiam. Trzymajcie się i do jutra. Pyk!